Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rafta razem z Zio.
Czy ty też widzisz te uszy wystające tam zza tego, zza deski?
A no, to wygląda trochę... Tak, tak.
To jest przerażające. Nie można spać w spokoju, bo lama może wystawić głowę na nasze piętro.
Ona nas podgląda trochę. Znaczy wiecie, my dzisiaj tak postanowiliśmy, dzisiaj śpimy trochę dłużej, e, odpoczywamy, e, widzę wyspę w ogóle w tle, tak teraz patrzę.
No.
Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się odcinek spodoba, bo my dzisiaj, słuchajcie, ja sobie pomyślałam, sobie pomyślałam, nie chcę, chciałabym, wiecie, jak na F pięć spojrzeć na siebie.
Dokładnie.
Ja chcę mieć dom. Chcę mieć stół, krzesła, dywan, wszystko, co tylko może być w domu takiego udogodnieniowego.
Mm.
Plus uważam, że nasze zwierzęta, no, mogłyby się na coś przydać, no bo w sumie skoro mamy dwie lamy, które swoją drogą jeszcze nie mają imienia, ale pisaliście, jakie imię powinny mieć. I najlepsze było to, że już mieliśmy ustalone z góry e, te imiona. Fajnie, że pamiętaliście, że to, uwaga, uwaga, e, będzie... E, czekaj, bo ja w ogóle mam chód cały czas wyłączony.
No.
No ale to nieważne, to zaraz sobie wyłączę.
Do, do, dobra, to ponazywaj je.
A czekaj, bo ja nie mogę, jak mam chód wyłączony, muszę najpierw włączyć chód, dobra. Teraz będę widziała, że mogę zmienić imię zwierzęcia na Kunegunda?
Mhm. Wspaniale. I... Pamiętasz drugą?
Tak, pamiętam, spokojnie, to druga była moja, więc...
<laughs> No okej.
Klemens. Także mamy lamę Kunegundę i Klemensa.
Dokładnie tak. No.
I poprzednim razem na odcinku Zio, bo właśnie, nie powiedziałam o tym jeszcze, ale myślę, że już jak śledzicie serię, to wiecie, że seria jest naprzemiennie u mnie i u Zio, więc jak chcecie oglądać odcinki, to musicie wbić do Zio, bo inaczej nie będziecie na bieżąco.
Dokładnie.
Kanał Zio macie w karcie, koniecznie wbijajcie, subskrybujcie, a ja sobie zbiorę jajeczko z naszego, naszego, czekaj, jak on się nazywał?
Zapraszam do mnie.
Nie ty. Jak on się nazywał?
Mm. Ma nazwę? Ma nazwę, czekaj, on się nazywa...
A, to, a, to jest Blondas, dobra, to jest Adam.
Aha, to jest Adam. To jest Adam, tak.
Adam zniósł nam jajko i wy mówiliście w komentarzach taki mit, że jeśli...
<laughs>
Czekajcie, zabiję tylko Mateusza. Dobra, Mateusz poleciał. Jeśli Adam zniesie jajko i je zostawicie, to wykluje się kolejny mały Adam. Nieprawda, to jest mit i sprawdziliśmy to. Te jajka po prostu po jakimś czasie znikają. Adam namiętnie znosi następne, ale jakby nic to nam to nie daje w kontekście kolejnych zwierząt.
Mm.
Więc to jest nieprawda i jeśli macie jakieś takie inne mity, które chcielibyście sprawdzić w rafcie, to koniecznie piszcie w, w komentarzu tutaj pod spodem.
Pewnie.
Myślę, że Zio bardzo chętnie chciałby się pobawić w pogromcę mitów, ja również, więc posprawdzamy jakieś takie mity, które was ciekawią.
Jasne. Zobaczymy. Na następnym odcinku porobimy pewnie jakieś testy, posprawdzamy co i jak z tymi, tymi dziwnymi rzeczami.
Myślę, że tak.
Mm.
Dzisiaj z kolei, sorki, że tak ten, że tak ci przerwałam, ale myślę, że już jest pora spania, bo jest bardzo ciemno.
No nie, no, kontynuuj. Dobra, dobra.
Dobra, czyli w następnym odcinku u Zio spodziewajcie się pogromców mitów, oczywiście jeśli będzie wystarczająco mitów, żeby nagrać tego odcinek. Położysz się?
No jeszcze tylko Andrzeja jeszcze tutaj załatwiam.
No dobra, to ja, to ty załatw Andrzeja, ja się prześpię.
Okej.
Okej, skoro już mamy dzień, jeszcze jest trochę ciemno, ale no cicho, świt, no widzisz, tam słońce wschodzi.
Okay. Jaki dzień. <laughs> No widzę, widzę, no.
To możemy zabrać się za y, robienie rzeczy. I jeszcze jedna...
Wyspa! Zapomniałem!
Zobacz, że ona tutaj jest obok.
A no to przepłyńmy do niej. Czekaj, to może, może przekręcę ster do niej, czy nie?
Już tylko, może ja obrócę lekko żagiel, bo to może się uda nam chociaż delikatnie zbliżyć do niej.
A, no dobra, dobra, dobra.
Chciałem podpłynąć, trochę drewna pozbierać, trochę tego, tak ona szybko tutaj, o, zobaczyć.
To możemy sobie przycumować przy niej. Tak, trochę drewna trzeba pozbierać, bo słuchajcie, y, mamy dużo liny, mamy troszeczkę plastiku i mamy mało drewna, nie? Więc musimy trochę więcej drewna nazbierać.
Mm.
Czy ty widziałeś w ogóle naszą skrzynkę z drewnem? Bo tak...
Ym, no, jakiś czas temu zaglądałem.
Bo ja zbier- zbieraliśmy to drewno.
Znaczy, bardzo źle nie jest, ale zobacz, że tam są przynajmniej trzy drzewa, nie?
Jest naprawdę nieźle.
Które można ściąć.
Nie, no jasne. Na pewno możemy się zatrzymać przy tym i yy, na chwilę chociaż przycumować.
Mhm.
Yy, pamiętaj, że będziemy potrzebowali dużo plastiku, jeśli dzisiaj mamy budować, yy, więc będzie trzeba na pewno yy, płynąć. Mateusz, czy ty musisz mi przeszkadzać? Odgryzł głowę.
Boję się, że już nie mamy za bardzo mm, możliwości poruszania się w tą stronę. Wiesz, co bym zrobił? Odpaliłbym silniki, bo to chyba jest jedyna nasza opcja.
Ale aż tak? A może, może wiosło?
Tylko że na wstecznym. Czyli robimy tak. Ym, gdzie to się włączało? W którym to jest miejscu tu?
Ale on już się kręci, czekaj.
Okej, tylko jeden kręci się w złą, drugi w drugą. Okej, teraz do tyłu. I widzisz, one podjadą sobie oba, dobra, przygotuj się do wyłączenia.
No dobra, to, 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 to teraz cofamy. A gdzie tu jest?
I jeszcze chwilkę.
Okej.
Jeszcze chwilunkę. Dosłownie odrobinkę.
Dobrze.
I jeszcze kawałeczek.
Dobrze.
I jeszcze ociupinkę. Dobra, myślę, że styknie, dawaj.
Okej, no to wyłączamy i cumujemy od razu.
<laughs> Co mój? Tak, znaczy no, kotwicę.
E, I tutaj zwiedzimy tą wyspę. Chyba jest skrzynka na górze, bo widzę, że tutaj jest rozpadnięta.
Jest na pewno.
Zio, bo ja cały czas zapominam o jednej ważnej rzeczy.
No, słucham cię.
Tutaj, to jest niezwiązane z dzisiejszą budową, ale tutaj jest jeszcze e, dwie rzeczy, które my nie, których my nie zbadaliśmy.
Mhm.
I, i to jest skóra i wełna. Rany, taka miękka.
Okej.
Także my, myślę, że trzeba byłoby zdobyć coś, co mogłoby nam pozwolić... E, a zresztą najpierw zbadajmy te przedmioty, chociaż czekaj, bo my nie mamy wełny.
Okay. Dobra, rozumiem, że wełnę, wełna się z lamy będzie pozyskiwała, nie? Bo to jest jedyny puchaty ten.
Tak? A nie z... Wydaje mi się, że koza...
Z kozy, tak? Myślisz, że koza?
Nie, chyba...
Ja myślę, że nie.
Dobra, lama będzie jednak bardziej chyba...
Jest, jest coś takiego, co się nazywa nożyce. Bardzo łatwo się to robi. To jest sztabka metalu, zawias i od, dwa odpadki.
Tak?
Więc mogłaby się od razu skraftować to i byśmy mogli sprawdzić, czy to już działa.
A, czekaj. Okej, czyli zawias i sztabka muszę tylko y, wziąć. Dobra, to zaraz będziemy sprawdzać.
Tak? Sztos. To w takim razie zobacz.
Na szczęście zawiasów mamy sporo.
A co do skóry, skórę mamy w skrzynce z tymi tutaj, tak?
Y, ja już wzięłam jedną, wiesz?
Okej, super.
Już wzięłam i zaraz będę badać. Tak?
No dobrze.
Wełna! Zobacz, jakie łyse!
Poczekaj, już biegnę do nich, tylko jedną rzecz muszę szybko tutaj zrobić.
Dobra, były takie ładne puchate, może odrosną, jak nie, no to będziemy mieć y, łyse.
Biegnę. O, jakie łyse!
E, dobra, badamy sobie wełnę i badamy sobie skórę.
Rzeczywiście. <laughs>
I teraz mamy kask, bądź jakiś hełm, hełm jednak, plecak, e, jakieś e, nakolanniki i e, spodnie, znaczy buty.
Okej. Okay. O!
Czyli mamy w takim razie jakiś komplet zbrojki dodatkowy.
Zbroję, no, bym powiedział.
Także to jest e, super sprawa. E, I myślę, że to by się przydało nam na wyprawy na wyspy, gdzie mamy tego skrzekacza, nie? I, e, i te inne zwierzątka.
Mhm, jak najbardziej.
No dobra, w takim razie ja zostawiam w skrzynce z takimi narzędziami nasze rzeczy. Gdzieś słyszę Że coś tutaj nam łopocze. Zio, gdzie?
Nie, to jakiś chlupot był delikatny. No, myślę, że możesz po tą skrzyneczkę skoczyć, nie?
Tak?
I zaraz będziemy zastanawiać się nad tym, co jest naszym dzisiejszym planem głównym.
Dobra, to zobaczmy. No, ja bym chciała, mówię, chciałabym mieć troszeczkę domu więcej niż mamy w tym momencie.
Mm.
Kurczę, Andrzej na mnie poluje. Dobra, może zdążę, zdążyłam. Bo tutaj jest drugą stroną wejście. Wiesz co, na razie jeszcze nie mogę się tu dostać. Czy to jest jakoś specjalnie zablokowane? Chyba z tej strony jest wejście. Wylądowaliśmy po prostu ze złej strony na tej wyspie, wiesz?
Mm, możliwe, bardzo możliwe.
No, bo w ogóle musiałam całą wyspę obejść naokoło. Yy, przynajmniej da się wejść teraz, wiecie, bo kiedyś to było tak, że trzeba było budować drabinki z tratwy. W efekcie na środku tratwy wyrastała taka wielka drabina, która ułatwiała dostać się na wyspę, a i tak nie zawsze się udawało.
Tak, mieliśmy takie, takie jak strażacy, po prostu taką drabinę z, rozłożoną, <laughs> z którą podjeżdżaliśmy do miejsca, w którym musimy się ten przyłapać.
Mhm. Yy, nie mam miejsca. Wiesz co, wyrzucę liście palmowe, mam nadzieję, że ich nie zabraknie. Śrubę wziąłem i zupa rybna.
No to super, no możesz zostawić, nawet nie bierz tego.
Hmm. No zupę rybną mamy, więc w sumie to już nic więcej nie, nie potrzebujemy. Yy, Okej, wiesz co?
Okej.
W takim razie jeszcze wrócę do domu, za chwileczkę zetniemy te drzewa. Chyba że ty masz e, miejsce. O, super, ty już powiększasz.
Tak, zacząłem robić rzecz, która jest bardzo upierdliwa na, na robienie tego na ten, na, na żywca, więc tak postanowiłem, że to szybko zrobię.
Bosko. Robisz siatki tutaj?
Mm, tak, to są już miejsca przygotowane na siatki. Będę przedstawiać te siatki, które znajdują się tu.
Ale w tym miejscu, gdzie jest jedna pojedyncza dziura, to nie będzie siatki.
Będzie.
Zio, ale wiesz co? Mi się wydaje, że nie powinieneś, yy, nie powinieneś przestawiać tych siatek, dlatego że tutaj ich Andrzej nie, yy, nie gryzie. A tutaj z brzegu może je gryźć, nie?
Dobrze, jak najbardziej. To w takim razie zaraz zrobię.
Więc one mogą zostać, można zrobić dodatkowe siatki, ale nie ma sensu yy, ich robić w ten sposób.
Jasne.
I nie wiem, czy nie lepiej byłoby na przykład na zasadzie siatki je zrobić, że po skosie yy, dodajemy.
A, w sensie... A, mm.
Że raz tu, raz tu, raz tu, żeby jakby wtedy było większe zbieranie.
Nie wiem. Nie jestem pewien, wiesz?
Bo one w ten sposób nie działają tak, czasami przepuszczają pomiędzy, wiesz?
W sensie... Wydaje mi się, że to jest bardzo wydajne i tak e, tą metodą.
Przyuważyłam yy, to wcześniej. No dobra, no to w, w takim razie ty buduj tutaj.
Hmm.
Ja w takim wypadku pójdę szybciutko jeszcze na powierzchnię, zetnę prawdopodobnie te drzewa, bo na pewno drzewa nam się dużo przyda i od razu byśmy stąd odpływali, żebyśmy mogli zbierać e, takie materiały jak na przykład mm, plastik, bo plastiku dzisiaj też na pewno będzie nam dużo potrzeba.
Dokładnie, a plastik przede wszystkim zbieramy tylko jedną metodą, czyli płynąc.
Dokładnie. Jak widzicie, już teraz mamy całkiem spory placek tutaj, więc ja mam pomysł, jak go zagospodarować. Tutaj będą drzewa i teraz tak myślę, że głównym naszym problemem jest plastik, dlatego że Zio zaczął robić te platformy tutaj i zobaczcie, jak mało plastiku już teraz zostało.
Tak, a na każdą dwa plastiku idzie.
Drewna z kolei zostało bardzo dużo, ale no na pewno ono się przyda.
Hmm.
I myślę, że teraz, że te cztery drzewa chyba na jakiś czas nam wystarczą, więc na razie się nie będziemy martwić ilością drzewek. Czy my w ogóle pływa- płyniemy stąd? Płyniemy. Okej.
To tym się też już nie martwimy.
Mhm.
Yy, tak jak mówiłam, ja dzisiaj chciałabym zacząć bardziej urządzać nasz domek, ponieważ mamy zrobiony kalendarz, ale tutaj na przykład jest do zrobienia zegar.
Ej, ile my już dni tutaj w ogóle? czterdzieści osiem dni! Ja cię kręcę.
czterdzieści osiem dni, no to masakra.
Masakra. Ej, to chyba najdłuższy ten świat, na którym byliśmy jak dotąd, nie?
Może tak być. A, czekaj, bo musimy jeszcze...
Chyba jeszcze tak długo nie byliśmy.
Yy, sorki, bo ja tak myślę o dziesięciu rzeczach naraz. Musimy jeszcze kontrolować stan baterii w, naszych, yy, w naszej zagrodzie.
A, w zraszaczu, nie? Żeby nam przypadkiem zwierzaki nie ten.
A, jeszcze odrobinę jest. No, żeby się nie okazało, że my nie podlewamy, a one nie mają co pić, nie?
Mhm.
Więc to trzeba też pilnować. Jeśli chodzi o czas naszego grania, tutaj to rzeczywiście bardzo długo już tu żyjemy, ale zobacz, jak dużo też odkryliśmy na tym świecie, ile ciekawych światów, znaczy światów, wysep zwiedziliśmy.
Prawda. Zgadzam się. Spójrz, jaki wielki plac nam powstał. To jest, myślę, świetny pomysł.
Tak, tak. No, żeby co?
Yy, coś tutaj zbudować więcej jakby, nie?
No to właśnie ja chciałam się za to zabrać i zobacz.
No.
Pierwsza rzecz. Popatrz, tylko zobacz, już stawiam. Możemy sobie zrobić tak, opalać się na siedząco.
<gasps> O kurcze, blade, no muszę ci powiedzieć.
O, teraz to można patrzeć, jak drzewa rosną, nie?
Tylko czekaj, bo to trzeba zrobić... Tak, najpierw trzeba odsunąć się. O, i teraz. W sensie możesz zmienić ten, zmienić sobie perspektywę, że widzicie z trzeciej osoby.
A, i teraz usiąść? A, no właśnie.
Tak, no spójrz, jakże wspaniale. Czemu siedzimy w takiej dziwnej pozycji?
I czemu oboje się naśladujemy? To dziwne.
I czemu to jest najwygodniejsza pozycja do siedzenia na krześle, naprawdę?
<laughs> Może tak być.
Ja cię kręcę, słuchajcie.
W każdym razie to nie jest wszystko, co chciałabym zrobić.
Jeśli ktoś z, ktoś z was siedzi yy, w takiej pozycji na krześle, proszę w tym momencie napisać to w komentarzu, bo ja jestem wręcz super zdziwiony.
Ale siedzisz bardzo nieergonomicznie, bo masz krzywe plecy, wiesz?
I w ogóle tyłek jak odsunięty od tego, nie, bez sensu, no dlaczego ktoś tak miałby siedzieć?
Tak. To jest tak jakby zjeżdżasz z tego krzesła, to nie jest wygodne, źle siedzisz. No dobra, to w takim razie, skoro ty źle siedzisz, to zrobimy jeszcze stół.
Może będzie dało się oprzeć rękami chociaż o stół, nie? To chociaż trochę będzie wygodniej i ten, i przyjemniej.
Dywan, o. No może, chociaż wątpię, ale stwórzmy też dywan.
<laughs>
Do stołu potrzebujemy plastiku. Ja się boję, że nam tego plastiku nie wystarczy. A to nie są najpotrzebniejsze rzeczy na świecie, ale dobra.
No. Słuchaj, teraz to już... A, przede wszystkim tak, musimy złożyć żagiel, bo żagiel nas spycha ze ścieżki śmieci.
Patrz, jaki ładny.
Płynie Andrzej, płynie Andrzej. Czy on rzuci się na nas? Nie, nie rzucił się. Dobra, już.
Tak? Bo ja już szłam z dzidą do niego.
Ja też już ten, byłem przygotowany. O kurcze!
Zobacz, jaki fajny, nie? To teraz krzesło trzeba byłoby przestawić bliżej.
Ej, świetnie wygląda.
Czy, czy nie? Tak daleko wystarczy?
Nie no, spoko jest, zobacz, że jak tak siedzę, trochę bokiem, nie?
No dobra, ja tak trochę na obrzeżu trochę siedzę.
Tak, o, jakoś tak dziwnie.
<laughs> Ej, czekaj, to jeszcze...
<laughs>
O, dywan jest fajny. Czekaj, gdzie to...
Tak?
No, duży jest, zobacz.
Uuu! Ej, nie no, to już zaczyna fajnie wyglądać.
Super. Ej, z czego my ten dywan zrobiliśmy?
Podoba mi się.
A, z tej, z liści, no tak. Czerwony dywan z liści, tak.
Z liści?
Jestem ciekawa, czy da się pomalować ten dywan.
<laughs>
Bo w sumie mamy barwniki.
Hmm. No to, słuchaj, pędzelek jest chyba tu, w górnej tej.
Mamy barwniki. Albo wiesz co? Nie, to zostawimy sobie na y, twój odcinek w formie y, mitów. To będzie mit, który...
Nie, no dawaj, sprawdźmy, czy da się pomalować.
Tak? Nie chcesz, nie chcesz zostawić tego?
Już zapytałaś, to masz.
Dobra, to ja zjem jeszcze jajko, zanim surowe.
Weź szybko tego, bierz pędzelek i spróbuj.
Dobra. Na niebiesko?
Wydaje mi się, że jak już to podłogę przemalujesz.
Nie, bo, bo, bo morze jest, to może na zielono. Dobra, spróbujmy w takim razie wybrać pędzel. A, czekaj, tutaj jest paleta. I możemy zrobić zielony.
No.
Wydaje mi się, że nie.
I uwaga, uwaga, nie da się.
Że jak już to podłogę masz pod spodem.
Nie da się. Ale zobacz, bo na przykład płotek możesz pomalować na zielono.
Ale zielony płotek to jest trochę... Nie wiem.
No nie no, ale no czemu? Wygląda jak trawa, fajnie.
Tak? No to...
<laughs>
Hmm, może by zrobić go jakoś taki, nie wiem.
To na razie jeszcze nie będziemy kolorować, bo jeszcze mam parę rzeczy, które chciałabym zobaczyć, jak wyglądają w ogóle.
Nie wiem jak. Mhm.
Na przykład zegar. Zegar jest czymś, co wygląda mega ciekawie.
Okej.
I jestem y, bardzo, bardzo... No bardzo się, jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na naszej y, tratwie. Jeszcze odpadki. Zużyję cały plastik na to. Okej, zegar. O, zegar jest całkiem duży. Czy...
No.
Ale może być też mały. Zaraz ci pokażę obie wersje. Pierwszy zegar jest wolno stojący.
No, już chcę ten zerknąć. O, kurczę. Z jakiegoś starego
Wygląda ciekawie, nie? To wygląda... Nie wiem, jak...
czegoś, jakiejś wiolonczeli, czegoś, nie wiem, gitary?
Nie, to jest zbite, to są zbite deski po prostu.
Wygląda jak gitara.
Trochę wygląda jak gitara, ale gitara nie jest tak raczej zrobiona.
Śmiesznie, no dobra, no.
No ale dobra, tak wygląda w tej...
I wiszący pokaż.
A czekaj, bo ja miałam zrobić to w ten sposób. Wiszący też ci pokażę, bo też... Wydaje mi się, że wiszący zostawimy w ogóle.
Mhm.
I może tutaj... O, tutaj umieścimy go.
Nie no, ten wygląda fajniej.
Też mi się podoba.
Tak.
I myślę, że tutaj nawet może być jego miejsce.
Dobra, no to jak najbardziej spoko.
Żebyśmy wiedzieli, która jest godzina. Ciekawe, czy on w ogóle działa. Dzia- działa, w sensie wskazówka się przesuwa, więc może rzeczywiście pokazuje porę dnia w grze.
Okej.
I tam jest duża wyspa.
Dobra, gdzie?
Czekaj, ja idę sobie z tyłu. Ja jestem ciekawa, czy... Czy to jest...
No to jest z tym, z, z krzekaczem.
Tak, to jest wyspa ze skrzykaczem. To mimo wszystko możemy tam popłynąć, zawsze to będzie dodatkowy materiał.
Płyniemy? No dobra.
Chociaż z drugiej strony mamy dużo zwierząt, mamy dużo...
Słuchaj, te wyspy zaczęły się pojawiać wszędzie, więc to nie jest taki problem, żeby złapać ją gdzieś w przyszłości, a teraz skupmy się może na tym, na czym mieliśmy się skupiać dzisiaj, nie?
No właśnie chciałam powiedzieć, że chyba jednak bardziej jest potrzebny nam teraz plastik niż to, co jest na wyspie. W sensie i metalu mamy dużo, głów skrzekacza też mamy dużo, mamy dużo głów bizona, znaczy guźca, bizona, nie wiem dlaczego bizona mi się przypomniała.
Mhm.
W każdym razie to możemy ominąć, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą musimy zwiedzić, Zio, i ja myślę, że najwyższa pora tam ruszyć. Jesteśmy tysiąc dziewięćset metrów od wyspy, która jest naszym kolejnym celem, bo już mamy koordynaty wpisane, jeśli chodzi o nasz dziennik.
Okej.
E, To, to jest Balboa Island, czyli wyspa Balboa, e, i tam moglibyśmy się wybrać. Zauważyliśmy, że jak nie płyniemy w tamtym kierunku e, i płyniemy na przykład w przeciwnym, to co jakiś czas pojawia się ta wyspa jakby, wiecie, w zasięgu naszego wzroku.
Jakby jeszcze raz, to znaczy jakby to ona krąży, za nami płynęła, nie?
Albo krążymy, <laughs> albo to wyspa za nami podąża i jakby oczekuje, że tam dotrzemy w końcu.
<laughs>
Więc myślę, że najwyższa pora. Tylko tak czy siak przydałoby się tutaj więcej światła. Tylko że te światła...
No zrobiłem właśnie.
On teraz zrobiłeś?
A nie widzisz?
Ano? Zrobiłeś, rzeczywiście.
Tak delikatnie więcej się zrobiło światełek.
Tylko wiesz co, myślę, że nie w tym miejscu nie potrzebujemy. Bardziej przydałoby mi się w kuchni światło.
No dobra, no to już też zrobię, nie ma problemu. Słuchaj, teraz już mamy materiały.
To, to nie kosztuje plastiku? To kosztuje odpadki.
Nie.
To dlaczego my tego wcześniej nie zrobiliśmy? Przecież to jest mega przydatne, żeby widzieć w nocy.
Nie wiem, bo nie myśleliśmy o tym, że to będzie tak istotne.
Dobra, wiesz co, zrobię ci w takim ładnym miejscu to światełko.
Ej, ta wyspa wygląda bardzo ładnie.
O, tutaj.
W sensie jest taka mega płaska.
Zobacz. Patrz, jakie masz fajne światło w kuchni.
O, super, super. Teraz będę mogła widzieć przepisy wszystkie. A propos tego, ugotowała się zupa. I zobaczcie, mamy zapas zup. Bo ja, jak zbieraliśmy materiały, w międzyczasie również robiłam zupę. Także sobie od razu taką cieplutką, świeżutką zupę zjem.
Mm.
A ty jakbyś chciał, to są w skrzynce.
Dobrze.
Okej, z takich rzeczy jeszcze budowlanych, co my tu możemy jeszcze zrobić poza tym? Bo w sumie chyba nie za wiele. Półki.
Mm, mm. Wiesz co, w sumie warto było przeglądać te, te y...
Czekaj. O, <gasps> ale fajnie, można zrobić coś a la ławka. W sensie to wygląda... To jest półka, ale to wygląda jak taka ławeczka, do której można przysiąść. To ja sobie zrobię tutaj taką ławeczkę.
deski pod trofea można zrobić, bo załatwiliśmy już prawie wszystkie bossy chyba, nie?
Ej, tak, musimy to zrobić.
Wydaje mi się, że takie duże te zwierzęta.
W sensie to wypadałoby zrobić. Czy chcesz y, półkę taką stojącą, czy półkę taką wiszącą?
E, no.
Patrz, tak wygląda stojąca. Wygląda jak ławka, nie?
No tak troszkę może wygląda jak...
Ja bym sobie tak na tym siedziała chętnie. A jak, a jak to zbierzemy,
Mhm.
to ona wygląda w... Czekaj, gdzie ją powi- w ten sposób. Czyli taka jest półka ścienna.
A, u góry, dobra, tutaj.
No na razie położę tutaj, bo nie było...
Można schody z tego robić, zobacz.
A no? To w sumie...
Można parkour robić.
To <laughs> jak chcesz, to możesz sobie zrobić parkour z półek, jak, jak masz ochotę wspinać się po półkach.
Hop. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy to najlepszy pomysł.
Ja myślałam bardziej, że to będzie przydatne, aczkolwiek yy, wydaje mi się, że można było wyławiać buty i yy, te butelki, a my ani jednej nie złowiliśmy. Dlaczego? To tutaj będzie półka pod, pod gniazdem Mateusza, żeby zbierać pióra.
No, nie wiem. W sensie, wiesz co, jeszcze ważną rzeczą jest na pewno młotek, bo w młotku można robić dachy. Można robić y, różne, różne ciekawe rzeczy, których jeszcze nie używaliśmy.
A no tak. Drzwi, bo nie mamy drzwi nawet.
Y, na przykład masz o pół drewnianej ściany i myślę, że można tutaj o, zrobić na przykład takie miejsce, w którym będą stały nasze stoły. Mm, jakby to zrobić?
Co, taką ściankę?
Co?
Taką półściankę?
No zastanawiam się, jak to ten, jak to tutaj ładnie zrobić.
Dobra, to jak chcesz, to buduj. Ja jeszcze przygotowałabym...
O, na przykład patrz, coś takiego. W ten sposób.
Mm.
Nie? I pod tym postawić stół. Wygląda fajnie.
Dobra, no to już przekładam w takim razie.
I do tego półkę możesz dostawić, wtedy zrobisz taki fajny stolik. Nie wiem, czy kumasz, jak to ten mniej więcej.
To... Chodzi ci o takie biurko, że co, że masz miejsce na klawiaturę?
Ym, nie. <laughs> Masz tą półkę? To ci zaraz pokażę dokładnie, o co chodzi.
Tak, tak. Zrobiłam z niej podpórkę pod gniazdo, żeby, wiesz, zbierać kupy, żeby nam na grilla nie spadały, ale dobra.
Okej. Bardzo zrobimy sobie na przykład tak, o.
O tak?
No dokładnie o to chodziło.
No teraz to wygląda jak biurko przygotowane pod kompa.
No słuchajcie, to teraz tylko komputer jeszcze musimy tutaj dostawić, będziemy mieli wszystko jak trzeba.
<laughs> Słuchaj, no to na górze mamy komputer.
Słuchaj, czy mamy wszystkie rzeczy już zbadane, jeśli chodzi o przedmioty w tej grze, tak?
<laughs> Tak. Wszystkie, wszystkie rzeczy już na ten moment zbadaliśmy. Oczywiście jakby gra jest cały czas w rozwoju, więc być może z czasem pojawią się kolejne rzeczy.
Mhm.
Tak, chociaż nie, czekaj, bo my jeszcze moglibyśmy zrobić ten jakiś biopaliwo czy coś tam. Nauczyliśmy się nowych rzeczy.
No i jest na pewno coś takiego, jestem pewien.
Hmm.
Gdzie to było? Silnik ster to już mamy.
Ty, wiesz co, nie wiem, czy pamiętasz, wcześniej nam wypadały takie jakieś różne dziwne maskotki i tak dalej z, z beczek, nie?
Złowienia.
Łowiliśmy i to w beczkach było czy coś.
Tak, i teraz tego nie mamy.
No właśnie, kurczę, tak myślę, właśnie się zastanawiałem, co można poukładać tutaj takiego z takich ciekawych rzeczy i właśnie te rzeczy.
No to tylko takie rzeczy. I ja, ja o tym wspomniałam, tylko najwyraźniej nie wychwyciłeś tej myśli, bo ja wspomniałam o tym, że kiedyś łowiliśmy te rzeczy, a teraz jakby nie wyłowiliśmy żadnej.
No chyba, chyba tak.
To też będzie można trochę połowić, a może się akurat złowi jakiś bucik, albo nie wiem, butelka z listem, albo nie wiem, co tam się jeszcze łowiło. Jakieś kaczuszki takie, które machały, czy jakieś takie kotki? Chyba było coś takiego, pamiętasz?
Nie <laughs> pamiętam. W sensie była ta...
No, no to nie wiem.
Była, ze Scrap Mechanika coś było, o, na pewno.
Nie wiem, może.
Ale reszty nie wiem.
Może było.
Dobra, mówiła, że plastiku trochę mamy mało, to teraz mamy już trochę więcej. Już będą ze dwa staki pełne.
Super. Super, super. A i jeszcze jest lecznicza maść. Robi się ją z jajka i z gliny. To w takim razie spróbujmy kilka leczniczych maści wykonać. Może się przydadzą. I myślę, że też warto byłoby pomalować ściany yy, na różne kolory.
No właśnie. No ale a propos ścian, to fajnie byłoby zrobić jeszcze trochę tych ścian, żeby tutaj było do czego ten. Jakby wiesz, cokolwiek, co malować, co robić, nie?
Co malować, dokładnie. <laughs> No póki co jest kiepsko z tym.
No to tak, no, wydaje mi się być dość istotne.
Czekaj, gdzie ta glina była?
O, ogólnie moglibyśmy na pewno wziąć ym, troszkę jeszcze zrobić sobie ym, fajniejsze miejsce tam, gdzie mamy te stoliki.
Tutaj. No.
Czyli możemy na przykład zbudować sobie o takie tutaj podpory.
Okej. I co, i daszek?
Zrobić z tego właśnie daszek, taką platformę, która będzie u góry.
Wiesz co? Nie, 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 nie platformę. Możesz na tym od razu postawić e, daszek taki trawiasty? Czekaj.
W sensie...
O taki.
Yy...
A nie mogę, bo nie mam desek. Już ci pokazuję.
Ja wiem, o co chodzi i mogę, jak najbardziej.
Patrz. Chodzi o to, żeby zrobić coś takiego, no. A nie możesz rozwalić tego, nie?
No, mogę. Ym, tego, tej platformy pod spodem?
No. Ale czekaj, nie, bo ona się rozwali.
Zobaczmy. Nie, wydaje mi się, że to musi być ten.
A, poczekaj chwilkę. Poczekaj sekundeczkę dosłownie i ja spróbuję zrobić tą ściankę najpierw z tyłu tutaj.
Mhm.
I teraz rozwal yy, pod spodem.
Nie da się.
Czemu?
W sensie nie, to nie będzie tak stało, to tak nie działa. Więc to, to niestety, niestety to bez sensu.
Dobra, sprawdziliśmy. <laughs> Ale ten daszek to jest całkiem spoko sprawa, tylko szczerze ten widok na y, drzewa jest <laughs> dość kiepski.
No.
Drzewa chyba...
Ale to widok mamy na nasz placyk, a nie na drzewa, no proszę cię. No usiądź na tym krześle, no jak tutaj widzisz, nie?
A, to no dobra. A, no tak, teraz mamy widok... Teraz miałam widok na Andrzeja, który chyba nam zeżarł kawałek platformy.
<laughs> No to super, trochę refleksu zabrakło tutaj.
Tylko nie zdążyłam, nie zdążyłam, bo wiesz co? Ja się zastanawiam, czy jest sens robić te trójkątne platformy, bo yy, on jakby jest w stanie je zjeść, zanim my tam dobiegniemy tak naprawdę. To jest dość dziwna sprawa.
Mhm.
I w ogóle jeszcze dziwniejszą sprawą jest to, że jak przychodzi ranek, to się nagle robi ciemno i nasze światła nie działają.
Hmm. No właśnie też to zauważyłem, że światło przestaje działać jak ten.
Ale tylko rano.
No.
To jest, to jest ciekawa sprawa.
Zaraz będzie dzień, zaraz będzie fajnie i już będzie ten. Wszystko jak trzeba. Tutaj myślałem, co zrobić jeszcze, bo można ogólnie pomyśleć troszkę nad urozmaiceniem tego trochę, nie?
Trofea! Bo trofea, bo jeszcze mieliśmy trofea zrobić.
Hmm. No to jak najbardziej.
Czekaj, yy, zróbmy trofea. Gdzie one były w ogóle?
Wszystkie trofea są w skrzynce z głowami zwierząt. No to mamy taką skrzynkę.
A, tak, ale chodzi mi o, o tą ramkę na trofea.
<laughs> Ona jest w ostatniej zakładce.
Okej, mamy małą pod trofea, to muszę więcej odpadków wziąć.
Zużyjemy większość materiałów, ale chyba po to one są w sumie, więc...
No, no dokładnie, słuchajcie, nie ma co magazynować, bo to bez sensu.
Mała deska pod trofea. Średnia deska pod trofea. Nie wiem, czy średnią w ogóle wykorzystamy. Jeszcze więcej gwoździ potrzebuję. To raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy trzy zrobiłam, czy mi zabrakło na trzy? Zabrakło mi. Czyli jeszcze dwie deski. Ale desek już teraz nie powinno nam zabraknąć chyba, wiesz? Tak mi się wydaje. Mamy trzy pod trofea. Zrobiłam trzy duże, bo wiedziałam, że będzie skrzekacz, ee, guziec i Andrzej.
A to one są jakieś większe? W sensie...
No nie wiem właśnie, dlatego na wszelki wypadek to zrobiłam.
Mnie zastanawia, czy na przykład na tym dużym nie możesz kilku trofeów umieścić, nie? Albo coś takiego.
A, no to sprawdźmy, czekaj.
To też może być tak skonstruowane.
Tutaj mogę to przyczepić w ten sposób. Na razie testowo.
Tymczasowo, no.
Na razie testowo, żeby to sprawdzić.
No i spróbuj coś tutaj położyć.
Skrzekacz. A, i zrobiłam, yy, zrobiłam te jajka. Znaczy, te masz, masz, możesz, jak będziesz głodny. I ja wcześniej tutaj też przygotowałam yy, pięć dla siebie, pięć dla ciebie, więc będziesz mógł yy, sobie ten zjeść, jak będziesz...
Okej. Fajnie, fajnie. Dobra, pokaż, jak to trofeum wygląda na tym.
Dobra, zaczynamy od skrzekacza. O, czy chyba jednak jest tylko pojedyncze.
O, czyli po prostu pojedyncze i myślę, że będzie po prostu to nam e, takie... O, można tekst w ogóle podpisać pod spodem, fajnie. Czyli można imionami podpisać.
To, to będzie można napisać. A poczekaj, poczekaj, bo to jest fajniejsze chyba.
<laughs> No.
Czekaj, tylko tutaj jest miejsce i ono może się bardziej nadać na tego.
What? A czemu to jest takie piono, poziome, pionowe?
Nie wiem, tak jakoś mi się położyło. A nie mogę tutaj nic umieścić. Mogę tylko rozdymkę. A!
O! To chyba nie jest zamierzone.
Jeszcze w ogóle w złą stronę. Nie, w dobrą stronę przekaz w ogóle.
Dlaczego to w ogóle leży na boku?
Nie wiem, tak się przyczepiło, ale możemy też rozdymkę e, umieścić.
Coś to się...
Pamiętasz, jak nas e, rozdymka rozsadziła raz?
Tak.
No to myślę, że trofeum to jest dobra opcja.
Ale w, ty, w ten sposób?
Nie, oczywiście, nawet nie tutaj, spokojnie.
<laughs> To jest takie trochę właśnie niezrozumiałe. Dobra.
Tylko na co jest w takim razie średnia?
Um,
No bo ja mam tą średnią.
słuchaj, tutaj zrobimy dwa, dwie ściany i na tych ścianach po prostu można poumieszczać te trofea na górze.
Spróbujmy. Ej, to jest dziwne, ale ta średnia, ona się po prostu przyczepia bokiem. Mała się umieszcza w ten sposób.
What?
Na ma... A, chyba ryby można kłaść na te trofea. Ale widzisz, ona się po prostu tak kładzie.
Ryby?
Ryby, no.
W sensie, ale głowy ryb, tak?
Nie, jak złowisz rybę.
Nie? Okej, dziwne.
A, już wiem, możesz sobie nacisnąć R i ona się wtedy obraca, także wszystko jasne.
Aha, ojeju.
I duże to są takie gigantyczne, one się trochę nie mieszczą. I nie mogę tutaj skrzekacza, tutaj może pójść rozdymka. Na małą rozdymkę pójść nie może.
Co może iść na małą w takim razie? Co można...
No, wydaje mi się, że ryby.
Hmm.
Poczekaj, zaraz znajdę. Może śledź. Zobaczymy, czy śledź. <laughs> Ja w ogóle go tak niosę, jakbym się strasznie go brzydziła. Tak, patrz, możemy śledzia sobie dać na małe.
Okej. Ej, to ciekawe, można zrobić taką galerię wszystkich ryb i wszystkich tych rzeczy, które gdzieś tam są do upolowania w tym, nie?
No można, to fakt.
Strasznie fajny koncept.
Ale wiesz co, ja myślę, że przede wszystkim można byłoby umieścić te duże trofea, tylko to tutaj jest za mało miejsca, żebyśmy wszystkie umieścili.
No.
Możemy dać skrzekacza tutaj.
Mhm.
I co, i piętro wyżej dasz ten? Dla Guźca i dla Andrzeja?
Czy to, to będzie źle wyglądało? Ja nie wiem, w ogóle to bardzo roboczo zrobiłem w tym miejscu, póki co tą ścianę, wiesz?
Dobra, no ale wiesz, chodziło o to, żeby przetestować, jak to wygląda w ogóle. No bo chcę też Andrzeja i chcę też Guźca zobaczyć, jak wygląda.
Mhm. No to tutaj jest jeszcze jedna duża tablica, nie? Postawiłaś ją...
A czekaj, bo nie mam... O, guziec! Guziec zajmuje dużo więcej miejsca.
O! <laughs>
Guziec mógłby być tak wysoko, że nie moglibyśmy koło tego <laughs> przechodzić, bo przechodzisz przez to.
Hmm. No, mam jeszcze jedną dużą, którą yy, postawiłaś wcześniej na tym, nie?
Mhm.
Na tym słupku.
No ja też mam jeszcze jedną dużą z Andrzejem.
Będzie można coś na pewno z tym pomyśleć. Yy, dobra, trzymaj. Jakoś na pewno pomyślimy.
Poczekaj, bo póki co to mi się strasznie chce pić.
Nie, tą ścianę trzeba przemyśleć. Myślę, że nie w tym miejscu konkretnie, gdzie postawiliśmy teraz, tylko odrobinę inaczej.
Chyba że y, zrobić tutaj sufit i zrobić takie pięterko na górze i wtedy by to miało większy sens.
Hmm.
Wtedy moglibyśmy na przykład stół do y, badań przenieść w tamto miejsce, bo tutaj tak, wiecie, średnio to wygląda, nie?
No.
Albo można byłoby zrobić jakąś farmę, tak jak mówiłam ci, ja chciałabym farmę zrobić pod dachem, więc można byłoby ją zabezpieczyć przed y, Mateuszem na przykład.
Myślę, że tak. Mhm.
Także to są, słuchajcie, plany na przyszłość. Tak będziemy tutaj sobie próbować funkcjonować i w tym momencie, właśnie zapomnieliśmy, płyniemy w stronę yy, tej wyspy?
No właśnie, mieliśmy ustawić kierunek na tą wyspę, nie?
A, no to ominęliśmy tamtą wyspę, ale plus jest taki, że już jest kolejna.
Tak?
Mniej więcej w tej samej odległości.
<laughs> Kurde, miałem nadzieję, że bliżej chociaż.
Także ja w tym momencie otwieram żagiel i płyniemy w tamtym kierunku. Myślę, że odpalimy też silniki i postaramy się dopłynąć tam, ale już na odcinku zio, ponieważ dzisiejszy odcinek był bardziej taki organizacyjny i tak pewnie będziemy musieli pomiędzy odcinkami troszeczkę pobudować, przemyśleć to, bo wiecie, jak się nagrywa, no to też nie myśli się jakoś szczególnie, że tak powiem, nie ma się tak czystego umysłu, ponieważ trzeba się skupić, trzeba się skupić na e, nagrywaniu.
Mhm. Ciężko się skoncentrować na niektórych rzeczach, tak.
E, także jeśli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała nasza tratwa, e, to zapraszam Was na odcinek do zio.
A również zapraszam.
E, jego kanał znajdziecie w karcie. Subskrybujcie nasze kanały, żeby być na bieżąco, e, a my się dzisiaj z Wami już żegnamy. E, trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa.
Na razie.